Historia smutnego autobusu poruszyła wielu z nas. Czy film MSW promujący poprawę bezpieczeństwa na polskich drogach jest czytelny dla widza? Sprawdzamy, jak pasażerowie warszawskiej komunikacji miejskiej ocenili go. Czy Ci się podobał ten film?
Nie podobał mi się ten film. Chciałbym, żeby był wesoły autobus.
Smutny autobus? No nie za bardzo.
Jeszcze film Smutne metro, Smutny tramwaj, także...
<laughs> Jak Ci się podobał ten klip MSW? Czy on był na pewno trafionym pomysłem, czy coś jednak zabrakło?
Myślę, że trafiony.
Tak? A nie poczułaś się jednak związana z tym autobusem? Nie za mocno?
A, wiesz co, żebym tak przywołała w pamięci. Zwykle się nie związuję z autobusami, bo raczej jeżdżę metrem.
Ale ten moment, kiedy ten motylek już usiadł.
Motylek ratuje ten autobus, po czym nagle nie, zabiję go. To jest, znaczy nie wiem, co brał twórca, ale ja też chcę.
For me, I would totally change the plot and make it a more happy film. I don't know.
So make a happy end from this film, yeah?
<laughs> Yeah, definitely. Happy endings.
Autobus czerwony, a w nim ludzie choćby każdy z was. Wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe.
Myślicie, że nasze warszawskie autobusy są smutne czy wesołe raczej?
Zależy chyba jakie. Nie, zależy jakie. Nie, nieprawda, jestem z Warszawy.
W takim właśnie wesołym autobusie coś tam Jest taki.
Jest taki.
Nie, są bardzo kolorowe.
Kolorowe
pozytywne. Takie te nowsze są bardzo ładne, jest żółty, czerwony.
No też takie pozytywne kolory, prawda?
Tak.
Czy takie warszawskie autobusy? Wesołe czy smutne raczej?
Nie no, wesołe, oczywiście.
Wesołe, prawda?
Proszę spojrzeć na moją dziewczynę. Wesołe.
Zależy.
A od czego?
Od zapachu.
A clean bus is a happy bus.
Te dzisiejsze autobusy wydają się o niebo raz bezpieczniejsze i dwa ładniejsze chyba, co?
No i w Polsce produkowane i karusy węgierskie, no.
A no tak, to patriotyczne teraz dochodzi jeszcze.
Oczywiście.
Co byś powiedział takiemu smutnemu autobusowi?
Żeby się uśmiechnął.
Gdzie się trzymał?
Tak jest.
Żeby taki zezłomowany może go odbudują.
Będzie klasykiem kiedyś.
Będzie klasykiem takim właśnie.
Jeżdżącym.
Pozdrowimy tylko ten biedny autobus.
Pozdrawiamy biedny autobus.
Trzymaj się.
Wesoły autobus, tak ma być! No. Nie smutny, wesoły autobus.